Nie no, mega nudne jest to otwieranie jajek, więc postanowiłem w dzisiejszym odcinku, że zaczniemy pierwszą część e, w takiego jakby z takiej serii wbijania top jeden byle jakiej topki w Chest Simulatorze. Y, oczywiście przed zaczęciem odcinka zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem oraz wbicie na Discorda mojego, na Discorda Studia na Robloxie, które już za niedługo wypuszcza swoją nową grę. Już macie Game Passy, więc możecie sobie pokupywać. Ja sobie relognę, bo jak widzicie mam troszkę lagi i zaraz wam powiem, o co będzie chodziło w tej serii i trochę się do niej przygotujemy. Więc no, zmieniam serwer. Jako iż dodali ogólnie tego sześć iks Lucka jako y, event na jakiś czas, to postanowiłem nie dropić huge'y, bo i takich trochę będzie, ale dropnąłem już dwa, tak szczerze. Mamy tego i mamy o tego. Teraz ja sobie zostawię, bo jakby coś, to ludzie prawdopodobnie tego nie będą otwierać. Czemu to jest za sto osiemdziesiąt Robux? Nie wiem, chyba coś się zbugowało. Ale widzowie, wpadłem na pomysł ogólnie, żeby powybijać sobie tutaj jakieś topki i teraz ważne jest czego. Widzowie, możecie mi napisać, ale wstępnie chcę wbijać sobie Pet Powera i spróbować być tu top jeden. Jak widzicie, tutaj w ogóle jakiś typ jest top jeden praktycznie wszędzie, co jest no dziwnym. No on praktycznie wbija sobie coinsy, ale to, to nie jest dla nas i ogólnie tutaj jak widzicie, e, chest, chest broken też trochę tutaj e, ten, ale da się to wbić, widzowie. Oczywiście ja w Fireworkach byłem jakoś ten, tylko miałem trochę przerwę i nie grałem sobie, więc postanowiłem, że już nie będę tego wbijał, bo za długo mi się to zajmie. Jak widzicie, mamy trzy huge, jednego mamy z tych questów e, nowego i dwa mamy dropnięte z tego pierwszego jajka, z tego drugiego nie chcę dropić, bo jakby tam w ogóle nie ma petów pod moc. I właśnie a propos petów od mo pod moc, to właśnie chciałem sobie zrobić takiego peta w wersji shiny, więc jeżeli macie jakieś takie pety, to możecie mi tam napisać. Więc ja sobie tam ogarnę, bo od razu do Pet Powera będziemy byli bardzo, bardzo dużo. W ogóle one zaraz już nie dają pięćdziesiąt koła. Aha, ten daje pięćdziesiąt koła, no to tak, ale ten chyba daje najwięcej na Summerze. Więc sobie pójdziemy w sumie na Summera, bo tutaj musimy sobie ogarnąć pierwsze rzeczy. Takie jak na przykład oczyścić sobie ekwipunek ze śmieci. O, i ogólnie mam tutaj, proszę, huge. Nie, no nie ma dalej huge'a. Ogólnie widzowie, za dwadzieścia osiem godzin jest nowy update'cik, więc też będziemy grać. I ja bym chciał tutaj podrobić te jajka. O właśnie tak, bo ten pet nie jest taki zły, ale nie jest też taki dobry, widzowie. Ja nie wiem, ile on ma, tak szczerze, nie pamiętam za bardzo, ale jak widzicie, no mamy tutaj trochę to oczyszczenie tego ekwipunku, więc wydaje mi się, że możemy to zrobić. E, Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że no już za niedługo wypuszczam swoją nową gierkę, co jest no fajną rzeczą. E, Więc tam jak chcecie, to sobie możecie kupić Game Passy, bo już są. Nie wiem, czy te trofy usuwać, w sumie nie, nie będę ich usuwał, ale sobie tutaj ogólnie usunę te pety i sobie resztę też schowam do banku, te wszystkie ekskluzywy, bo jest Trading Plaza, na której też chcę trochę czasu spędzić, a nie tylko otwierając jajka, bo to już trochę jest nudne, to taki jakby No symulator otwierania jajek po prostu się z tego staje i zdobywania huge petów, co robi się troszkę nudne, więc chciałem trochę urozmaicić, urozmaicić moją rozgrywkę w tej gierce. Teraz w ogóle, widzowie, nie będzie prawdopodobnie filmów przez tydzień. Jak uda mi się y, zaplanować filmy, to oczywiście będą, a jak nie, no to po prostu nie. Y, no bo wyjeżdżam, po prostu wyjeżdżam i nie jestem pewny. Jak wy mi tam wyślecie po trzy gierki widzów wasze, no to chętnie tam nagram i wrzucę to w trakcie tego, a tak to niestety mnie nie będzie na jednym z update'ów, co jest słabe, ale będę właśnie na tym, który będzie teraz, więc to jest spoczko. Dobra, to sobie pousuwamy, bo tutaj jeszcze te są słabe. W ogóle czemu te Summer Tigery mają więcej, a to są epiki? Dobra, e, mamy tutaj pingwinki, dobra, tutaj mamy tego, spoko, pousuwajmy. No i teraz tak, czy te super wywerny sobie pousuwać, czy wstawić sobie je do Dark Matter Maszynki? Jak widzicie, no tutaj mamy tego Tiki Elephanta wersji Shiny, ale on nie jest aż tak dobry jak na przykład te wersji Shiny, ale na przykład właśnie trzeba po prostu sobie przerabiać. Nie usunąłem chyba. Nie, nie mów, że nie usunąłem. Ja, widzowie, dobra, od początku. To ja się, to widzimy się, kiedy ja to zrobię, bo trochę zrąbałem. Dobra, a więc widzowie, mamy to delete jest i wszystkie mi się nie usunęły. No niestety lagi są jakieś. Kurczę, znowu muszę to usuwać, widzowie. To w tym czasie, widzowie, e, chciałem wam powiedzieć, no co by tam, co będziemy tam robić w tej serii. Oczywiście nie będziemy jednej topki wbijać tylko, tylko skupimy się na kilku to topkach takich, no po prostu tak, żeby jednej ciągle nie wbijać, czyli tak ciągle otwieranie jajek, przerabianie, otwieranie, no takie jak tam ja wbijałem wcześniej, czyli te pet powery. No i to chciałbym trochę odłożyć, ale te coiny to też nie ma co za bardzo, więc ja bym totalnie leciał albo w pet powera, albo w coś innego, w timeplate na pewno, w jajka, no może. Mam nadzieję, że następny update nie będzie pod totalnie dropienie huge, bo to już się robi nudne. Mam nadzieję, że dodadzą jakiś taki update zwykły, zwyklejszy niż e, zawsze, czyli po, po prostu nowy world, nowe jajko i tyle, wystarczy mi to tak szczerze i usunąć tamte jajka z huge petami. Bo teraz tak naprawdę to jest tylko walka o huge pety, a nie o dobre pety, bo chociaż jeżeli był tam taki pet jeden na sto tysięcy, no i powiedzmy on miał dużo mocy, kumacie, dużo mocy miał, e, no ja na przykład miałem takiego lab, lab bossa, z, chyba prawie z ostatniej mapy, e, oczywiście z Nie, z tego, mm, z techu, to on na przykład dawał bardzo i to bardzo dużo, e, więc no moim zdaniem tak powinni teraz też zrobić, że po prostu, żeby trochę dropić te pety, a nie siedzieć tylko na huge'ach i tyle. Bo moim zdaniem to by było ciekawsze, yy, no i właśnie bardziej by motywowało do dropienia petów, żeby mieć coraz i to coraz lepsze, a nie tak, tak jak teraz jest, po prostu podropisz sobie chwilę, prawdopodobnie zdobędziesz tak mm, prędzej czy później tego shiny, bo, bo tak, a nie, że bo jest jakieś jeden na pięćdziesiąt tysięcy czy coś takiego. Nie wiem, no po prostu moim zdaniem te zwykłe pety były trochę lepsze, ale mam nadzieję, że to się zmieni. No i ogólnie mamy tutaj Summer Pet Powers, e, Power albo Power, nie wiem, <laughs> Power, no tak. E, Więc widzowie, e, chciałbym sobie jakieś e, duże huge na pewno też ogarnąć, e, bo to by się przydało. Albo ogólnie to Chest Broken. Możecie mi napisać, co tam wbijać, bo ja postaram się wszystko, type plate, no top jeden na pewno nie wbijemy. Jesteśmy nawet blisko top osiemdziesiąt siedem. Czemu to do końca nie z- zla- zlatuje? Nie wiem, nie wiem. Ale jak widzicie, no mamy pięćset godzin. e, Egg Open jesteśmy chyba nawet blisko, bo mamy, no jeszcze nam trochę brakuje. No i Pet Power to możemy być już teraz daleko, bo wszystko usunęliśmy. A tak to chyba byliśmy w tej topce. ym, No, Summer Power, no to byliśmy na pewno, bo ja tam pousuwałem tyle tych petów, że no niestety, ale widzowie, yy, wiecie co, ja sobie jeszcze pochowam te wszystkie ekskluzywy do banku i zaczniemy yy, wszystko robić. Tylko tutaj nie ma banku niestety. Dobra, więc polećmy sobie po prostu na spawna. I też jakby miałem wbijać tą topkę e, fireworksów, ale dwa dni i ludzie mieli tam już bardzo dużo i moim zdaniem, no odechciało mi się. I to ogólnie sprawdźmy, ile jest tych sharków i jest ich osiemdziesiąt jeden, nikt ich nie przerabia niestety. Myślałem, że będą je przerabiać na shiny, ale i tak on będzie dużo warty. Ogólnie tak wygląda mój bank w ogóle, no dużo tego tutaj jest. I teraz tak, deposit i teraz tak. Czy huge mam chować? Chyba nie będę chował huge. Huge sobie chyba zachowam w ekwipunku, bo jak widzicie, no tych Jester Angelów jak usuną, módlmy się, aby usunęli ten e, event, e, że on był po prostu tak na chwilkę. Bo jak serio tak będzie, to on będzie sporo warty, bo jest ich no nawet mało, nie jest ich dużo, nie jest ich mało, jest ich sam raz, żeby później je posprzedawać. I ogólnie mamy tyle tych Summer Guardianów, a jeszcze do końca tego karnetu nie zrobiliśmy śmiesznego, w sensie Season Passa. Więc no, w ogóle ten pet też jest bardzo dużo warty, to też będę musiał go sprzedać. Ten pet widzę, że też po dużo, ale to teraz chyba już nie, kiedyś.
I są te e, Giant Orki w wersji Rainbow. Nie wiem, co to są w ogóle za pety, dostałem je od widza, e, więc możecie mi napisać, jak tam wiecie. E, dobra, więc sobie tutaj zdepozytujmy e, pety. sto petów do banku. O mój Boże, jak wygląda teraz mój ekwipunek? sto dwadzieścia dziewięć petów, ej. To ja huge pety, a bo ja tyle huge petów mam, dobra. Więc ja sobie chyba schowam tutaj tego. E, zobaczmy w ogóle sobie jeszcze e, Summer, bo ja nie patrzałem. E, weźmy sobie ten, tego crab e, i wejdźmy sobie tutaj. I czy te pety dają dwa sześć, a ten daje jeden trzy. Więc te pety są mega mocne, więc jeżeli je macie, to chętnie przyjmę, widzowie. E, więc możecie mi tam pisać, bo ja, bo ja chętnie od was je pokupuję. E, no i sobie pójdźmy jeszcze na Nuclear, e, wstawić sobie pety do shiny maszynki, te wardeny. W sumie nie wiem, ale dobra, wstawmy sobie może te na trzy dni. Wstawiamy, widzowie? Chyba wstawimy, bo mi i tak nie będzie. Dobra, wstawiamy je na trzy dni, trudno. No i te sobie tutaj jednego na pół godziny i drugiego y, na trochę mniej. Widzowie, ten odcinek będzie serio długi, bo tutaj się tak przygotowujemy do tej serii. No i teraz te wardeny, no ja nie wiem, czy w ogóle ja chcę je, bo jakby, jakby to powiedzieć, one mało mega dają, nawet jeżeli są na shiny. W sensie one na pewno więcej dają niż e, elefanty, albo się mylę? E, no, więcej troszkę, ale na przykład jakbyśmy mieli cały, no to to będzie dawało więcej niż Rainbow, ale widzowie, jeżeli by, byśmy mieli cały team e, tych Rainbow Sharków, zobaczmy, ile on ma, tylko niech mi jeden dropnie i, i dropnij, dropnij, proszę. Przecież ja mam tyle lucka, dobra, Tiki Elephant i on jeden ma, e, nie dropnęło mi go, aha, mega, dobra, więc jeszcze trochę muszę je podropić. Następny Tiki Elephant, proszę. Um, um, um. A, bo one mi się zakładają, dobra, one dają siedemdziesiąt dwa. To nie jest wcale tak mało, y, na gold, na Rainbowle one będą dawały sporo mega, więc fajnie, fajnie. Widzowie, w ogóle jest ten pecik i jest ich trzysta dwadzieścia dwa. A tych jest cztery i pół tysiąca. Widzowie, myślę, że ich będzie mniej. Ja tak popatrzałem i się zdziwiłem mega. E, Tutaj mamy dalej te huge beach caty, ale ni niestety, no niestety, fajnie, że już ich nie ma. Tutaj mamy te le ten Lemonade Spirit, który jest właśnie tutaj. Sezon trzeci start. Widzowie, widzowie. Ja nie mogę, ej, nie, nie zauważyłem tego. Ja tego nie zrobię. O mój Boże, widzowie. Nie. Nie.
To nie zrobię unlock ala, bo to mi się nie opyla. Kurczę. Codziennie, codziennie, no jutro się to kończy, kurde. Widzowie, F, F dla mnie. Zobaczmy, ile w ogóle mamy tokenów, to może sobie ju- jutro kupimy Season Passa. Tak, mamy chyba tyle, żeby kupić sobie Season Passa. Jak chyba dalej będzie promocja. Kurczę, i słabo, słabo, mega słabo, ale możemy sobie tego hoverboarda odebrać nowego. I sobie w sumie pójdźmy tam go sprawdzić. Ja nie mogę, nie wiedziałem, że to teraz się będzie kończyło. No i... No i po, po, po huge'ach, po huge'ach. Niestety bym miał dwa dodatkowe huge'e, czyli około dwieście trzysta tokenów, co jest no dużą nawet ilością. Ile on daje? No, trochę nawet daje. Ej, czemu tutaj widzę taką różnicę? Dobra, będę ją używał, dobra. Widzowie, no niestety, chyba coś mi nie wyszło. <laughs> No dobra, no jakoś się ogarnie, chociaż żeby wbić tutaj do tych tokenów tutaj. To by było spoko, no ale tutaj, no szkoda, szkoda, bardzo mi szkoda tych petów, tak szczerze. Ja sobie nie zrobię unlockala, no bo mówię, że to się po prostu nie opłaca i będę musiał też jeszcze te wszystkie boosty zużyć. Okej, ja tutaj może, widzowie, bo w ogóle ma, kupiłem sobie tego auto tego i sobie prawdopodobnie go po odcinku ustawię, żeby bił mi te gifty śmieszne, <laughs> żeby ten... I ja sobie prawdopodobnie też będę otwierał jajko, a jak wam się spodobał taki dłuższy troszkę odcineczek, to wiecie co robić, łapka w górę, subik z dzwonkiem, czemu on jest... Aha, no to mega. Albo widzę, tą topkę będziemy wbijać. Nie wiem, możecie mi napisać, co tam wbijać. Więc jak wam się spodobał odcinek, wiecie co robić, łapka w górę, subik z dzwonkiem, wbić na Discorda mojego, na Discorda studia na Robloxie, który już za niedługo wypuści swoją nową grę. Ja już lecę, życzę wam miłego dnia, mam nadzieję, że uda mi się, w sensie nie uda mi się na pewno zrobić tego Season Passa, bo no nie za bardzo robiłem te questy. No ale w tym sezonie się bardziej, na, bardziej, tak, bardziej się skupimy na tych questach. Więc co, ja lecę, życzę wam miłego dzionka, czy tam wieczorku, nie wiem, kiedy to oglądacie. Nara.